Drodzy pogromcy populizmu, zatrzymany został Zbigniew M., czyli Zbigniew Maj, pierwszy komendant główny policji zarządów PiS, nominat Błaszczaka Kaczyńskiego. To był ten, który w grudniu 15 roku wprowadzał dziennikarzy na konferencję prasową i pokazywał rzekome bizancjum, które rzekomo tworzyła Platforma Obywatelska za swoich rządów, bizancjum w gabinecie. Oni go odwołali, wykopali, Zbigniewa M., dzisiaj zatrzymanego, i nominatem kolejnym został Szymczyk, który te same rzekome bizancjum Platformy ostrzela granatnikiem przeciwpancernym. Tacy ludzie stali na czele polskiej policji. Tacy ludzie strzegli bezpieczeństwa waszego. Jeden podejrzenia poważnej działalności przestępczej, gospodarczej. Takie są informacje prokuratury. Dzisiaj zatrzymany Zbigniew M. Drugi, Szymczyk, który naraził życie wielu ludzi w budynku i w okolicy. Nie doszło tylko do tragedii, bo głowica się nie uzbroiła, bo nie przeleciała 10 metrów. Zobaczcie, jak oni prowadzili państwo w wielu sektorach. Na czele polskiej policji. Kilkudziesięciotysięczna formacja, która miała strzec waszego bezpieczeństwa. Kilkudziesięciu tysięcy policjantów, którzy mieli prawo do tego, by na ich czele stały osoby poważne, z autorytetem, wyznaczające standardy. Stało dwóch gości skompromitowanych. Pamiętajmy o tym. Oni mieli swojego Maja, dzisiaj zatrzymanego. My mamy swój maj, 18 maja 2025. Wybieramy Rafała Trzaskowskiego. Drodzy pogromcy populizmu, przepędźmy wszelkie oznaki populizmu w Polsce w postaci obywatelskich kandydatów, którzy nie potrafią nic wymyśleć, nie mają poglądów. Wybierzmy 18 maja Rafała Trzaskowskiego. Pamiętajmy o tym, bo to jest właśnie azymut Zachodu. Pozdrowienia.